siódmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku amerykański okręt podwodny Paddle zatopił japoński pasażersko-towarowy statek Shino Maru. Shino Maru był tak zwanym statkiem piekielnym, jednym z tych, na których w nieludzkich warunkach Japończycy transportowali jeńców. Na pokładzie Shino Maru znajdowało się około siedmiuset pięćdziesięciu alianckich, głównie amerykańskich jeńców przewożonych z Filipin. siódmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w pobliżu Mindanao na Filipinach amerykański okręt podwodny Paddle storpedował Shino Maru. W ataku od eksplozji torpedy lub od kul japońskich strażników, którzy ostrzelali jeńców z karabinów maszynowych, zginęło sześćset sześćdziesiąt osiem osób. Przeżyło tylko osiemdziesięciu dwóch więźniów, uratowanych później przez filipińskich partyzantów oraz amerykański okręt podwodny Narwhal. Incydent Shino Maru przeszedł do historii jako tragiczna masakra jeńców wojennych w czasie wojny na Pacyfiku. Link do podcastu mówiącego o japońskich statkach piekielnych wskaże Wam strzałka na dole filmu.